Pojawiają. Ale dobra, co tutaj mamy? A, tak tylko patrzę, ale tutaj te żele, zobaczcie, do zmywarki po 22 zł. To tak przy wejściu stały, więc postanowiłam Wam gdzieś tu pokazać. Idziemy teraz na nowe w tym tygodniu. Duże pościele, piękne, ale słuchajcie, już takie też właśnie wiosenne. Spójrzcie tylko, jakie ładne wiosenne kwiaty. 220 na 200 cm poszewka, duża, ale jest kilka wzorów. Tu Wam pokażę może te wcentki, są też takie w zielone, w różne wzorki. Bardzo ładne. Ta jest na przykład 160 na 200, bo tutaj rozmiary są różne. Takich dużych też jest 220 na 200 cm, taka zielona. Tutaj mniej więcej